I mój mąż jak będzie stał, to będzie stał w kuchni.
Spuścimy.
Ha! Jednak tam jest swoje miejsce.
Ale tutaj też się dobrze stoi. Cześć, witajcie. W dzisiaj takich trochę innych okolicznościach.
My dzisiaj tak.
My dzisiaj tak, jesteśmy w kamperze, słuchajcie, takim wypasionym kamperze, zrobionym przez firmę Benimar na Fordzie. Jest to samochód kamper. Zobaczymy, czy ktoś tutaj
Ktoś chce do nas zajrzeć?
ktoś tu chce zajrzeć, ale czemu nie, no jest otwarty. Jesteśmy w firmie w Wejherowie, która zajmuje się sprzedażą właśnie tych kamperów. I dzięki uprzejmości tej firmy możemy po prostu tutaj być dzisiaj i nagrać dla Was tego vloga z informacjami o, o tym samochodzie tutaj.
Mhm.
Nigdy nie byliśmy w kamperze. Dzisiaj jesteśmy pierwszy raz. Jesteśmy pod mega wrażeniem. Jesteśmy aż, ja jestem spięty.
<laughs> Jakbyś miał co najmniej jechać, im jechać w trasę, nie?
Dokładnie, słuchajcie, jest, jest naprawdę bardzo ładny samochód, bardzo fajny. Nie wiem, jak się prowadzi, ale to jakby inna bajka.
Inna bajka.
Może kiedyś w przyszłości, może kiedyś będę wiedział.
Może będziesz wiedział kiedyś. No i, i co? I siedzę w fotelu od dłuższej chwili. Jest mi tak wygodnie, że chyba będę miała problem, żeby stąd pójść. <laughs> No ale dobra.
Słuchajcie, chcecie zobaczyć, jak wygląda ten kamper?
Idziemy oglądać.
To zapraszamy.
Z nami.
Będziemy oglądać.
Tu jest okno otwierane, tak?
Okej.
Tak właśnie wypatrzyłam.
Tak, tu jest uchylne okno. Uchylne okno.
No, obsługujesz się jak w przyczepie.
A, no jest, jest otwarte, czyli jest
<laughs> Wyjdę, to będziesz miał łódki.
tak jak w przyczepie. Fajnie, tutaj mamy o firmę, tutaj mamy moskitierę. Elegancko, moskitera jest. Można też zasunąć, nie będzie światła wtedy i spokojnie można sobie spać. Tu mamy taką dosyć dużą półeczkę. Elegancko, tutaj jakiś taki zagłówek. No i jest bardzo sympatycznie. Bardzo ładnie to jest wykonane wszystko. Może rozpocznę tutaj od szoferki tak zwanej. Mamy obrotowe fotele. Sobie usiądę na miejscu kiero- kierowcy.
Zobacz, czy ty się mieścisz.
Wiesz co, mieszczę się. Właśnie jest super.
Mieścisz się?
Bardzo fajna kierownica. Tutaj wszystko elegancko. To lusterko musi być tak zgięte, ponieważ tu już jest ściana. Ale też jest eleganckie, duże, jak w autobusie. Tutaj mamy też moskitiery. Zaraz. O. Można rozłożyć. I Na noc elegancko zasłonić.
Zasłonić. Mhm.
Także bardzo fajne rozwiązanie. Bardzo zgrabnie to wygląda wszystko. Jest to tutaj ładnie zapakowane. Tu jest taka listwa, na której to się porusza. Tu mamy jakieś gniazdko dwanaście woltów. Takie jakieś półeczki. Co tutaj mamy?
Tu jest też dużo schowków, zauważyłeś?
A tutaj, tutaj mamy jeszcze, a na nawigację albo na jakieś takie, o, elegancko.
Uchwyt.
Uchwyt fajny. Słuchajcie, wszystko jest intuicyjne. Pierwszy raz to dotykam i wiem, jak to zrobić, także, także jest dobrze. Tutaj bardzo ładnie wszystko wykończone.
Tu też fajne schowki.
Elegancko. Skrzynia sześciobiegowa oczywiście. No, bardzo, bardzo sympatycznie, ładnie, ergonomicznie to tutaj wygląda. Co, co jeszcze mówiłeś?
Tu jakieś schoweczki też widzę.
Tu są schowki takie, tu może być C B radio na przykład, albo jakiś łączność z statkiem bazą.
Łączność z żoną.
<laughs> Łączność z żoną, dokładnie. Tutaj mamy też jeszcze, pokażę Wam, o, do zasłaniania. Muszę, o, elegancko możemy sobie zasłonić na noc. O, i mamy elegancko zasłonięte, nikt nam tutaj nie będzie zaglądał. Naprawdę, słuchajcie, rewelacja to wygląda. Też bardzo ładnie, sprytnie, elegancko schowane. Także, okej, szoferka, powiem Wam, że no, no super. No lusterko tutaj jest pewnie kamera cofania. Duże lusterko jest. No cóż, mi się tu bardzo podoba. Jeżeli chodzi o ten fotel, jest też obracany. Tak, elegancko. Tutaj mamy chyba jakieś akumulatory albo coś w tym stylu. No i zobaczcie, i tak wygląda widok w lusterku na miejscu pasażera. Bardzo sympatycznie, słuchajcie. Fotele eleganckie, możemy się tu odwrócić, od razu mamy stolik. Mamy stolik, możemy sobie tutaj na przykład zjeść jakiś, jakiś posiłek. Magda już jest tam w drugiej części kampera. Dobrze, to teraz, teraz jedziemy po kolei jeszcze tutaj zobaczymy. Co tutaj jest? Tu są, jest jakaś szafka.
A, tu jest jakiś osprzęt, zobacz.
A, tu jest centrum dowodzenia. Bezpieczniki, słuchajcie. Przetwornice, kable. A, elegancko to wszystko wygląda.
Czyli to nie podnosimy.
Ale jaka wiązka. W porównaniu do naszej przyczepy to, to my nic nie mamy. To my mamy bateryjkę.
No.
<laughs> Ale fajnie. Okej. Zamykamy. Wciskamy, żeby się nie otworzyło. Mamy tak raz, dwa, trzy, cztery. Cztery miejsca do jazdy. A do siedzenia mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć miejsc. Sześć osób swobodnie może sobie tutaj siedzieć.
Czyli gości możemy przyjąć, jednym słowem.
Można gości przyjmować na kempingu. Albo pod domem, jak się nie chce do domu zaprosić. <laughs> A zobaczcie, jak to jest ładnie zrobione, ale ja pozwolę sobie to, to zdjąć.
Garów.
I zobaczymy, jak ten stolik wygląda.
A, chcesz, chcesz stolik ogarnąć?
O, zobaczcie. Bierzemy tak i stolik jest taki duży.
Tak wszystko nieśmiało, słuchajcie, żeby niczego tutaj...
Elegancko, fajnie. Taki duży stolik jest. I on jest obracany. A, jest przesuwny. To jest do przesuwania.
Można poczarować nim troszkę.
Można poczarować. Tutaj mamy gniazdko, jakby się pokazała Magduś. dwieście trzydzieści i dwunastowoltowy. No i tutaj mamy.
Ja już to obczaiłam. Tutaj, tutaj, tutaj. Tu jest taki dynksik.
A już widzę, tak? Już czuję. Już czuję.
A, i to trzeba tak.
Już czuję tutaj.
A, i tu mamy takie something.
I tutaj mamy też. Z tej strony. I tutaj jest taki, takie, zobaczcie, o, takie, takie sprytne, żeby to się nie otwierało.
Także szafeczek dużo, nie?
Jest od razu zamykane.
Tak. I na zatrzask fajnie idzie, no.
Bardzo fajnie na zatrzask. Tutaj mamy światełko, tak, ledy, które się gdzieś tutaj zapalają.
Ledy. Dobra, z tej strony tutaj.
Aha, tutaj się gasi i zapala.
A, włączamy.
No i słuchajcie, tutaj jest yy, łóżko.
Tak.
Tu jest łóżko i tu już jest troszeczkę mniej miejsca.
<laughs> To już nie jest na metr dziewięćdziesiąt sześć.
Ale tu nie no, spoko, tu się siedzi. Tu się nie stoi, tu się siedzi. Więc jak usiądzie, to jest, to jest bardzo okej.
Tu się, a jak się stoi, to się stoi tak jak Krzysztof stał przed chwilą.
Więc tutaj yy, to nie musi być wysoko. Ale pokażę wam za to tutaj.
Poczekajcie, przejdę tutaj, żeby ciebie bardziej było widać. Tak, i tutaj.
Teraz tak, jak łóżko tutaj spuścimy.
I mój mąż jak będzie stał, to będzie stał w kuchni. Ha! Jednak tam jest swoje miejsce.
Ale tutaj też się dobrze stoi. <laughs> Słuchajcie, i tutaj jest dużo miejsca. Tu już jest naprawdę, o, jest okienko, jest otwarte.
Fajnie, bo przy kuchni jest okienko, więc można wietrzyć i, i tu, i tu, nie?
Tak, tak.
Można zrobić przeciąg.
I tu moskitiera. Także zrobimy więcej światła troszeczkę, żebyśmy mieli.
Słuchaj, teraz ja mam kuchnię, tak? Mówisz?
E, tak, tak.
Do dyspozycji. To trzymaj, ja będę teraz otwierać wszystko, co się da.
No i tutaj mamy, ja będę operatorem kamery.
Tutaj, tutaj widzę, że jest też szafeczka. Elegancko. Mi się to podoba, bo ja lubię takie przesuwane rzeczy. Mi się to już bardzo spodobało.
A.
Yy, bo tu można na przykład butelkę wina położyć. <laughs>
Albo postawić trzy na przykład.
Yy, albo postawić trzy. Tak, no, masz rację, widzisz. Kurde, na to nie wpadłam.
Tu mamy jakąś wentylację.
Tak, i tutaj, i wszystko jest, słuchajcie, na takich samych zamknięciach, jak u nas w przyczepie. Także yy, łatwo się <laughs> przyzwyczaić.
Dokładnie tak. O, a tutaj, tutaj mamy, nie wiem, czy będzie widać, ale tu jest zlew, więc tutaj mamy doprowadzenie wody.
Tu nie wiem, co jest. Dotykam. A, to chyba można przedłużyć, słuchaj. Yy...
Tak, przytrzymasz kamerę?
Uh-huh. Przytrzymasz? Przytrzymasz.
Przytrzymaj.
I w ten sposób powiększamy sobie kuchnię. No i super. Fajnie. Fajne rozwiązanie. Jeszcze do tego podświetlone.
Dokładnie tak.
No i cóż dalej? Mamy szufladę.
Yy, czekaj, będę trzymał.
Tu mamy szufladę. Tak, tu mamy szufladę, pewnie na sztućce. Nawet z wkładką na sztućce.
Mhm.
Rewelacja. Tutaj też coś mamy. A, kolejna szafka, taka bardzo duża. Nic nie widać, <laughs> bo ciemno. Ale jest taka pełna, niedzielona. No i teraz tutaj mamy przejdę. Tu pewnie będzie co? Zlew? Co obstawiasz? Zlew, nie?
Zlew. O, ale ładny, taki zgrabny bardzo.
No, fajny.
Ładnie, ładny.
Fajnie, fajnie.
Naprawdę ładny.
Bateria jest.
Mhm.
A tu będzie kuchenka. Ciekawe, czy dwa, czy, czy raczej trzy, trzy palniki.
Trzypalnikowa.
Nie będę już tego tutaj zdejmowała.
A tu jeszcze jest jeden palnik na pewno, nie?
I pewnie tutaj są pokrętła, nie? Nie będziemy już tego.
No i tu mamy też okno.
Tu jest gniazdko, też fajna sprawa.
Okej. Jest gniazdko, tak. Tutaj zawsze pe...
Zawsze można jakiś mikser, blender, coś, nie?
Tak, tu pewnie też można zamontować jeszcze e, pochłaniacz.
Mhm, pewnie tak.
No to akurat w tej wersji nie ma, ale na pewno zamontować można.
Tu mamy kolejną, słuchajcie, szafeczkę. Jest też yy, na telewizor.
Tak, jest tutaj uchwyt, uchwyt na telewizor.
Yy, jak to się nazywa? Uch!
Tak, i tutaj słuchajcie jeszcze tylko... Dobra, już Magda otworzyła lodówkę.
Się lodów, bo ja, lodówka dla mnie to jest, to jest moja pięta achillesowa z racji wielkości lodówki domowo-przyczepowej.
Tak, lodówka jest mega.
I tutaj jest naprawdę, słuchajcie, mega, nie?
Elegancko.
To jest dużo miejsca. Z wszystkim się można rozłożyć. Jeszcze tutaj jest taka fajna szuflada.
Mhm. A, taki zamrażalnik jakby, nie?
No.
Znaczy taki...
Wiesz co, chyba szuflada, bo zobacz, tu jest zamrażarnik.
Nie, tu jest zamrażalnik.
Ja właśnie też jak otworzyłam, to się zastanawiałam.
Aha, tu jest... A faktycznie.
I to, to ten przestrzał dał mi do myślenia, że to jest po prostu szuflada, pewnie jakieś warzywa, wiesz, tam owoce, coś tam.
Mhm. Bardzo, no, no, bardzo sympatycznie. Mamy centrum oświetleniowe. Ja może z tej strony stanę. Zobaczcie tutaj. O, zapalamy światełka wszystkie.
Tu też jest, zobacz, Krzysiu, chyba jakiś...
Elegancko. O, te ledy tutaj też ładnie są podświetlone te szafki, nie?
Mhm. I wiesz co, tu jeszcze chyba jest jakieś światełko, spójrz.
I tutaj jeszcze.
A, jest.
O, o tu się zapala.
O, ale świetnie.
Dobra, to zostawimy zapalone.
Ja zawsze ubolewam nad małą ilością światła w kuchni i w naszej przyczepie jest super, bo jest mocne oświetlenie w kuchni.
Będzie więcej wie.
Znaczy jak jestem gdzieś i nie ma dobrego oświetlenia w kuchni, to zawsze sobie doświetlam wszystko, co się da.
Tak, to jest, to jest fajnie, jest fajnie.
I tu jest super, tu jest naprawdę fajnie oświetlone.
Jeszcze tylko chciałbym y, pokazać Wam, zobaczcie, tutaj jest całe centrum dowodzenia. Nie wiem, nie znam się na tym, nie, nie będę teraz tutaj czytał instrukcji, ale tutaj mamy informacje o wodzie, o akumulatorach, także pewnie wszystko tutaj można y, pos posprawdzać. Tu jest pompa wody. Ok, tu mamy, o, wyłączenie światła.
Światło wyłączyłeś.
Ok, no i tutaj mamy trumę, to jest ogrzewanie pewnie, nie?
Pewnie tak. Fajnie wszystko napi-
Także tak, a, a jeszcze tutaj zobaczcie, to jest moskitiera, nie? Taka całościowa na całe, na całe drzwi.
Też przydatna sprawa. To wiemy, jak byliśmy we Włoszech, nie, że te, te moskitiery się przydawały.
Tak, no tak, zdecydowanie. I
Eee, słuchajcie, a tutaj jest tak, tu już do widzenia. I tutaj mam, tak, do widzenia się z Państwem.
do widzenia się z Państwem. Ale ładnie to wygląda. Słuchajcie, zobaczcie. Tak z daleka.
Mamy tak naprawdę połączoną łazienkę, słuchajcie, z sypialnią, nie? Bo tutaj mamy...
Dobra, to wchodzimy teraz do łazienki. A, jeszcze tutaj chciałem pokazać, bo zobaczcie, tutaj w podłodze jest jakiś schowek.
Piwnica.
I, a, takie sprytne jest. Trzeba nacisnąć tutaj. I jest oczko na palec. Podnosimy.
I masz piwnicę.
I mamy na przykład schowek na, na coś. Na buty. <laughs> Albo na przykład na pieniądze. <laughs> Na dolary. No ale fajnie, fajnie. Jest kolejne miejsce jakieś na, na, na jakieś rzeczy.
Na pieniądze. <laughs>
Dokładnie.
Tu mamy tą część toaletową, tak? Jest ten, jest, jest, patrz, patrzę, czy mnie widać, czy mnie nie widać. Mamy szafeczkę elegancko. Fajnie, duża. Wystarczająca.
Mhm.
Z doświadczenia, słuchajcie, wiem, że taka jest w zupełności wystarczająca. Tutaj też jest to fajne, bo nie, na, o, nie? Nie wypada. Coś można postawić, nie wypadnie. O, patrzcie.
Aha.
I jest mydełko już oryginalnie takie zamontowane, co też jest super. Bo z doświadczenia wiem, że mydła zawsze lecą gdzieś na podłogę i potem to trzeba...
Mhm. Tak, fajnie, bo to jest przy, przymocowane.
No, to jest świetne, świetne.
Tutaj mamy taką toaletkę.
Toaletkę. Czekaj, ja się przesunę, żeby ci udostępnić miejsce.
Elegancko. I ona jest obrotowa.
Mhm.
Tak.
A, no faktycznie, super.
Jest obrotowa, no bo tutaj to tak troszkę mało miejsca jest, żeby sobie wygodnie posiedzieć. Ale jest ok.
Ale to już jest fajnie. Mhm.
Tutaj jest też, można to zamknąć, nie?
Tak, tak, tak. Ja już to właśnie oglądałam i mamy takie, takie coś. Taką roletkę fajną. O, no i, i mamy odrobinę intymności.
No i bardzo sympatycznie, zgrabnie to wygląda.
Otworzyć?
Aczkolwiek jakbym tak chciał powiedzieć, no to tutaj jest troszkę przy zamkniętych drzwiach, to jak dla mnie to troszkę mało miejsca, no ale nie można.
No ale wiesz, to fajnie, że są te dodatkowe drzwi, w związku z czym możesz z nich skorzystać, nie?
Tak, i one są osobno, dokładnie. Tu można zamknąć drzwi. Tutaj można zamknąć drzwi, no wtedy mieć taką dużą przestrzeń.
Tak. Tak, dokładnie. Dokładnie. Światełka też są, szafka kolejna.
Tutaj szafki. Tak, szafka jest. Tu mamy, mamy.
A tu nawet widziałeś? To fajne. Otwórz, proszę. Tutaj jest na papier toaletowy.
A, na papier toaletowy.
To też fajny, fajny wynalazek, no.
Bardzo, tak. Fajne rozwiązanie. Tak, fajne rozwiązanie, że nie jest to na zewnątrz.
Mhm, super.
I tutaj papier nawet wychodzi. Tutaj papier wychodzi.
O matko, jaka Ameryka.
Można sobie tu z rolki, a można tą rolkę włożyć tutaj. I tutaj nam papier wychodzi.
Czy no normalnie Ameryka.
Ameryka. No i tutaj mamy spłuczkę, tak? Także.
Światełko się gasi tam na tym. O, w ten sposób to wygląda.
O. I przejdziemy teraz e, prysznicowej.
Do części yy, prysznicowej, tak jest. I tak patrzę, tutaj jest, zobacz, jest coś takiego i ja się, mnie to zastanawia. To jest chyba jakiś wieszak na ręcznik. Możliwe, że to jest wieszak na ręcznik? Takie metalowe coś?
To można odpiąć pewnie. I tu można powiesić sobie później ręcznik, na przykład po kąpieli, otworzyć okno i się suszy elegancko.
Może być. No. Się suszy, tak. Fajne, fajne rozwiązanie też, super.
Tak, bardzo, słuchajcie, no takie, takie proste, ale fajne, fajne rozwiązanie.
Dużo takich, takich, no, dużo takich fajnych rozwiązań.
O. O, tutaj mamy zaczep, można odczepić jeden, odczepić drugi.
I można się nawet zamknąć pod prysznicem.
Można się zamknąć pod prysznicem.
O.
No i teraz tak, teraz jedno z nas powinno wejść i sprawdzić.
No ja wejdę i pokażę.
A, a, a z racji tego, że ty jesteś wyższy,
Słuchajcie.
to zobaczymy, jak tam gabarytowo. No i dał radę.
Powiem wam tak. Spoko.
Tań, tańczyć nie będziesz, ale wykąpać spokojnie się wykąpiesz.
Naprawdę. Spoko. Tutaj, tutaj słuchawka. Żeby głowę umyć, to tak troszkę muszę kucnąć, tak?
<laughs> Widzę cię.
Ale spoko. Słuchajcie, jest luz. Wiadomo, że to nie jest nie wiadomo jak duży prysznic, ale to też nie o to chodzi, tak?
Tak, tak, dokładnie. Znaczy Krzysiek jest wymiarnikiem, wymier, wy, takim wymierznikiem, że tak powiem, na właśnie wygodę, bo on jest wysoki i tak
Słuchajcie, tu jest naprawdę fajnie. Jest, yy, jak dla mnie, mi, dla mnie wystarczająco, tak? Żeby wziąć yy, prysznic na kempingu, szybki prysznic jak najbardziej, nie ma problemu.
jest super, nie?
To jest fajne, żeby w czasie jazdy się drzwi yy, nie działo, żeby nie latały, chciałem powiedzieć.
Tak, tak, nic się z tym nie działo, nie?
A i tutaj mamy yy, wywietrznik, ale podejrzewam, że to jest grzanie, tak?
Grzanie. Mhm.
Tutaj mamy tą kratkę.
To też fajne, nie? Bo
Tak, i tu mamy odpływ. Yy, no i to jest ta kratka, także bardzo sympatycznie, elegancko, naprawdę.
y, to wygląda, nie?
No i jest oczywiście okienko, tak, więc otwieramy i cała para spod prysznica idzie po prostu od razu do góry.
Tak. Do góry, no.
Także to, to jest bardzo ważna rzecz moim zdaniem w, w łazience i w prysznicu. To jest fajna, fajna rzecz. Teraz tak, tutaj światełko.
Tu, ja, tu jest, wiesz, tu są włączniki, a to jest włączniki do łazienki.
A nie ma, nie ma więcej. A tu jest jeszcze jedno. O, teraz mamy elegancko, wszystko widać.
I tu mamy to takie główne.
Słuchajcie, pięknie.
Tu jest jakiś schowek. Właśnie ciekawa jestem, co tutaj. Czy to jest taki schowek a la szafa, czy...
Teraz. Ale zobacz, znaczy nie wiem, czy będzie widać, słuchajcie.
Pewnie nie. No Matylda się tam schowa.
Ale no jest, jest dużo, dużo. Tu jest wieszak u góry, także jest dużo, dużo miejsca. Tutaj mamy, podejrzewam, wejście do... O, o. Podwójna podłoga, tam idą różne też kable i idzie ogrzewanie, rura do ogrzewania.
Znowu miejsce na pieniądze.
Znowu miejsce na pieniądze. Dokładnie, także tutaj naprawdę bardzo dużo miejsca tutaj. Wciśniemy. Tu jeszcze szuflady.
A tu szuflady. Czekaj, wiesz co, może ja przyjdę do łazienki. Aha, dobra. Łatwiej ci będzie dwoma łapkami to może obsłużyć.
Tak, o. Zobaczcie, tutaj mamy... A, i tu mamy wejście.
Do bagażnika?
Poczekajcie, ja mam... Ja coś mam. Poczekajcie. Tada!
A, mój mąż się zaopatrzył w latareczkę naszą ukochaną.
Tak myślałem, że będzie ciemno, ale zobaczcie. Tu możemy wejść do bagażnika i tutaj mamy normalny, słuchajcie, duży pokój.
Ja już wiem, dla kogo to będzie sypialnia.
Tutaj naprawdę, naprawdę można włożyć wszystko.
Krzysiu. Ewentualnie.
Rowery, yy, stoliki, leżaki, no wszystko, pontony. Nawet nie trzeba powietrza spuszczać. <laughs> Tam podejrzewam jest światełko. Tam jest taka yy, LEDowa lampka. Yy, ale to tam pewnie yy, może od zewnątrz jeszcze zobaczymy, jak to wygląda. Jest naprawdę duże, duże pomieszczenie.
Teraz tutaj zamkniemy to.
Ja zastanawiam, co to, co właśnie, co to jest?
O. A nie, to są schody.
A nie, schody, bo ja tak się właśnie zastanawiałam, jak wejść na górę. Bo tak trochę dla mnie to tak musiałabym podskoczyć, nie?
Tak, tak, tak. To są schody.
Czyli mamy schody. Super.
Tutaj doświetlimy.
Mamy schody. Ale fajne!
Elegancko. No, bardzo sympatycznie, no.
<laughs>
To jest.
Takie szafeczki podejrzewam, że otwierane podobnie jak te, te kuchenne i ta reszta. Już tam nie będziemy się wspinać, jesteśmy w butach, więc nie, nie będziemy tutaj włazić na to.
No, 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 no. Wiesz co, ja to schowam, jakbyś przytrzymała.
Tak, pewnie. Okna też z moskitierami. Fajnie, dwa okna, więc można sobie wietrzyć i, i sobie...
A i tutaj mamy, zobaczcie, tutaj można materac rozłożyć i mieć po prostu takie duże łóżko.
Właśnie trzy. A, też jest dobrze.
To naprawdę jest, no to jest ponad dwa metry.
Mhm.
Słuchajcie.
Można i spać w poprzek, i po skosie, i na wszystkie różne sposoby.
Dokładnie. Jest bardzo sympatycznie. Ja tutaj wejdę jeszcze. Tu są, słuchajcie, dwa fajne, takie duże okna. Też otwierane, uchylne. Jest moskitiera. Jest żaluzja. Tu jakieś schowki są jeszcze. Jest naprawdę bardzo ładny.
Bardzo fajnie, dużo miejsca. Wiesz, co jeszcze mnie też...
Ładny. I, i tam jeszcze są te LEDowe, takie światełka.
Aha, ja nie wiem, gdzie jest włącznik.
Tutaj mamy jeszcze antenę. Słuchajcie, tu pewnie telewizor można podłączyć. Mamy dwieście trzydzieści i antenę telewizyjną. Jeszcze tylko pokażemy może szafki, jak wyglądają. O. O, tam już nie, sięg- nie sięgnę jeszcze.
Ty nie sięgniesz.
Także tak, słuchajcie, elegancko tutaj. O. A tu w lustrze widać, jak to jest, jaki jest zaczep, jaki jest mechanizm. Zobaczcie. Widzicie? O. Elegancko, tak.
Fajnie, bo tu jest dużo różnych zakamarków. Tam na przykład jest taka mała mini półeczka. Jak na postoju się, to, to można coś tam sobie w, w, upchnąć.
Tam jest taka półeczka, tak. No i tutaj tak samo jest. I jest, słuchajcie, i tu jest też okno oczywiście drugie, bardzo ładne. No i tu jest yy, szyberdach, też yy, otwierany. Oczywiście, no to jest jakby wiadomo, że, że tak jest.
I tu jeszcze jakieś szuflady, popatrz są.
A, jeszcze szuflady, to nie faktycznie.
Ja cię schowam do toalety.
Jeszcze tutaj mamy szuflady. O, takie całkiem spore, tak.
I też całkiem, nie? Tutaj pojemnie.
Tutaj mamy też rozprowadzenie ciepła, ogrzewania. Tu przymkniemy. Co prawda on nie jedzie, ten samochód, no ale to już z przyzwyczajenia.
Fajnie, bo jest tych, dużo tych okien dachowych, nie?
Mi się podoba najbardziej to, zobaczcie. Spokojnie tutaj jest dużo, dużo miejsca, także to, to jest fajne.
Się pan mieścisz, panie. No i proszę. I Krzysiek się mieści.
Słuchajcie, dam radę. Dam radę.
Mi się podoba.
Nie no, bardzo, bardzo, bardzo fajny sprzęt. Patrzę z pewną obawą, jak ja bym to poprowadziła, bo samochód z przyczepą nie stanowi już dla mnie jakiegoś większego problemu.
To ty usiądź teraz. Tu kierowca.
Ja ci powiem, że ja nie wiem, czy ja bym dźwignęła prowadzenie tego. Oddaję ci kamerę w twoje szanowne ręce.
Tak.
I teraz ja muszę tutaj wejść jakoś, tak?
I co? I jak?
Nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze. Dajcie kluczyki, to wam powiem.
No daleko nie pojedziemy, tam ściana jest, nie?
<laughs> Czekaj, bo ja tu się coś zablokowało.
<laughs>
Nie, oj, coś tutaj się przesunęło.
Nie, bo tam stolik jest.
Aha, bo tam jest stop, dobrze. To znaczy tak, no powiem tak, yy, duże. <laughs> Duże. Nigdy nie miałam okazji jeździć takim większym samochodem.
W porównaniu do naszej przyczepy jest, yy, no jest większa swoboda, jednak tu jest więcej miejsca.
Yy. Mhm.
Jest więcej miejsca, jest yy, wszystko tak fajnie rozłożone, aczkolwiek yy, no tak musi być, no bo to jest prawie siedem metrów, nie?
Tak, tak, tak.
Więc to no, jest dłuższe od naszej przyczepy, więc to musi się gdzieś mieścić. Mi się podoba to, że jest prysznic osobno. To jest bardzo duża zaleta.
Tak. Dla nas to jest fajna, tak, fajna opcja. Przyuważyłam, wiesz co, teraz jak tu siedzę, tu są pasy jeszcze, więc on jest chyba sześcioosobowy jednak. No na pewno pięcio, nie?
A, czyli są pasy. Aha.
No, bo teraz akurat tu zwisał był pas, jak na niego.
No bardzo możliwe. Bardzo możliwe. Słuchajcie, sam, no samochód jest fajny.
No i cóż, no to...
Nowy to jest, to, to, to jest raz. Dwa, że jest, ma wszystko, co powinien mieć samochód kempingowy, tak?
Mhm.
No cóż, słuchajcie, tak krótko podsumowując, bierzemy.
Jeszcze tylko przepraszam.
<laughs>
<laughs> Wow, to tego nie wiedziałam.
Okej. Okay.
E, jeszcze tylko, e, przepraszam. L C D, czy co tutaj mamy? Kamerę w tym lusterku?
Ja już omówiłem właśnie o tym, że tutaj pewnie jest kamera, lusterko, tak.
A, przepraszam, nie było mnie tu.
I to jest pewnie <laughs> kamera cofania tu jest, no to jest zwykłe, zwykłe radio, a tutaj mamy pewnie kamerę cofania.
Byłam w kuchni, tam gdzie moje miejsce. <laughs> No i super. No cóż, no, skoro mąż mówi, że kupujemy, no to kupujemy, tak? Nie no, oczywiście żartujemy, słuchajcie. Jest to y, po prostu nasze marzenie, żeby go obejrzeć.
Mhm.
A co dalej?
No słuchajcie, już się ubraliśmy, bo wychodzimy teraz na zewnątrz. Ten egzemplarz piękny obejrzeliśmy już. Idziemy zobaczyć kolejne pojazdy na zewnątrz, ale to już w następnym odcinku. Dzięki, że byliście z nami. Trzymajcie się ciepło. Na razie, hej.